A kiedy stwórca wróci?
Kiedy wróci?
Właśnie, tato, kiedy wrócisz?
Kiedy pan wróci?
Słuchajcie, nie będzie mnie, nie wiem kiedy wrócę, ale mogę się pochwalić, bo wreszcie idę na randkę. Wierzycie w to?
Co? A z kim?
Jak to? Będzie mama?
A? Jak to?
A możliwe, może być mama,
Mama stwórca, a ładna jest?
A może być drugi tata?
A jaki ma kolor oczu? Niebieski, zielony, czerwony, fioletowy, biały, czarny, jaki kolor?
Za dużo kolorów, pogubiłem się, poczekaj.
A co ci...
A jest wysoka, niska, szeroka,
Muszę pomyśleć.
A po co ci taka informacja,
wąska?
Bo
powiedz mi?
A jest jak...
chcemy poznać naszą mamę.
No właśnie, jak się nazywa? Elżbieta, Karolina?
Angelika, i co teraz?
Angelika!
Ale stare imię.
Ej, słuchajcie, dobrze, że nie Jessica.
No, coś w tym jest w sumie, no.
O, obrzydliwe imię.
A kiedy pan wróci? Kiedy pan stwórca wróci? No prosimy, no.
No to zależy, no wiesz, może jeżeli randka pójdzie źle, no to tak za godzinę.
A jeżeli pójdzie dobrze, to on się chce wyprowadzić chyba.
Nie, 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 nie.
A o nie.
Zostawiasz nas, tato?
Nie, nie zostawiam was.
No jasne, to dlaczego aż tak bardzo się przygotowujemy do tego? Wystarczyło powiedzieć, że idziesz na przykład do sklepu i ten, a my byśmy tutaj normalnie byli, a ty to zapowiadasz od 2 dni, jakby to było nie wiadomo co.
Dla niego to
No
Ale tato, jak ty
jest nie wiadomo
bo no...
chcesz się pójść na tą randkę?
co.
No chyba nie w tym czymś.
No.
A ile ciebie nie będzie?
No właśnie.
Wyglądam w tym fajnie, o co...
A krawacik będziesz miał?
Nie no, słuchaj.
Albo muszkę?
No właśnie, a perfumy? A gdzie kwiaty?
Posłuchaj, patrzcie na mnie.
Gdzie kwiaty?
Wyglądasz dziwnie.
Pójdę do sklepu, a teraz cicho bądźcie! Słuchajcie mnie. Jeżeli coś się wydarzy, po prostu do mnie zadzwońcie. Wiecie, nie będzie mnie, ale musicie być...
Ale nie kupiłeś mi komórki.
Masz komórkę, co nie?
Ale chwila, moment, chwila, moment. Ja mam komórkę, ale co pan mówi? W sensie, że co?
Słuchajcie, macie nic, ale to nic nie rozwalić. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, kładźcie się o 22, bo tak będzie najlepiej. Nie dotykajcie...
A mogę o 23:00?
Nie, nie dotykajcie
O.
A mogę o północy?
moich... Nie, nie dotykajcie moich rzeczy. To jest zasada...
A mogę twojego pluszaczka?
Dobra, możesz.
Czasami z nim śpisz.
Jeżeli cokolwiek rozwalicie, to za was nie ręczę.
A mogę rozwalić Roberta?
Wiecie, o co chodzi. To ja przed chwilą powiedziałem, cokolwiek po was. Rozumiecie?
A mogę włożyć głowę do kibla panu Natkowi V2?
Jestem Gucio.
Możesz, ale to później.
Natek V2.
Jeżeli coś rozwalicie, no to no sorki, koniec serii, rozumiecie?
Koniec serii?
Nie, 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 ja się nie zgadzam na
Nie, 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 nie,
Nie, nie, nie.
takie rzeczy. Nie, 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 no, nie.
nie, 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 nie.
No to bądźcie grzeczni, a ja idę. Jakby co...
A to już?
No tak, muszę iść już.
Co?
Już?
No już.
No to powodzenia, ale to trzeba kwiaty, kwiaty, pamiętaj, kwiaty, kwiaty,
A to się nie przebierasz, nic?
Tak, wiem, wiem, wiem.
kwiaty. Całujesz ją tak, o taką, w policzek, w drugi policzek, no.
Be. Odsuń się.
No.
Tak, tak.
To powodzenia!
Hoku, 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 weź
Pilnuj ich jakby co. Pa.
Powodzenia!
to.
O, dzięki, przyda się.
Zakryję twoją twarz. Będziesz przystojniejszy.
O, dzięki panie.
Masz pierścionek?
Ja jestem czysto.
Dzień dobry wszystkim, ja jestem Podróba Natka. Jak sami wiecie, Natek jest na wakacjach, ale już niedługo wraca, a to jest kolejny odcinek na jego kanale. Słuchajcie, ja widzę, że nie zostawiliście łapki w górę. Jak wy możecie nie zostawiać łapki w górę? Żeby...
Właśnie, gdzie łapki?
No właśnie, gdzie łapki? Gdzie łapki?
Gdzie łapki?
Zostawcie teraz łapkę w górę.
Gdzie? Gdzie?
Nie macie psychy zostawić 2000 łapek w górę pod tym.
Gdzie?
Nie macie psychy, nie macie psychy.
No właśnie.
Jeszcze subskrybujcie tam na dole kanał Natka, bo Natek niedługo wraca. I napiszcie komentarz, kupujemy nowe zwierzaki. To przypnę wam serce. Dzisiaj, słuchajcie, mam w planach zabrać was do schroniska, bo słuchajcie, chcę adoptować Pieska albo kotka.
O!
Serio? Na poważnie?
Tak, tak, tak.
Serio?
Ale jest problem.
Dzisiaj chcę adoptować pieska albo kotka, no bo w sensie lubię te pająki, ale to troszeczkę mnie już przeraża. No bo chcę mieć takiego kotka albo pieska, który będzie sobie tak leżał ze mną i będzie się tak przytulał, będę go wyprowadzał na spacer i tutaj nie będzie aż tak laboratoryjnie, tylko będzie, słuchajcie, tak milutko, fajniutko, cieplutko.
Ale on jest fajny. A, tak domowo.
Ale teraz pytanie, czy kot, czy pies? Słuchajcie, dobra, kto jest za tym, żeby to był pies? Ja.
Ja.
A kto za tym, żeby to był kot? Nikogo to nie obchodzi.
Ja.
Dokładnie.
<laughs> Ej, kochani, napiszcie komentarz, jakiego macie zwierzaka, ale nie mówcie, czy to jest brat, czy siostra i tak dalej, bo wiemy, że to są słonie i tak dalej, i no, dzikusy, ale napiszcie, czy macie jakieś zwierzę, jak się wabi i tak dalej, to będziemy przypinali wam serducha. Ja obstawiam, że weźmiemy psa. Zobaczymy, czy nam się spodoba, zobaczymy, zobaczymy. Znalazłem na internecie fajne schronisko, więc lecimy, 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 ale słuchajcie, ej, zasada numer 1.
Tak?
Pokuszek ma nie wiedzieć, żaden ze stwórców ma nie wiedzieć, tak?
Dobra, nic nie
Jasne.
Dobra, dobra,
powiem.
Jasne.
lecimy! Kochane dzieci, to właśnie tutaj, w tym miejscu, w tym miejscu.
Idziemy po psa!
O.
Ej, nie, nie, poczekaj, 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 poczekaj.
A, no dobra, no.
Macie nie robić siary, macie być grzeczne i macie nic nie robić takiego, że wiecie.
Dzień dobry!
Mogę nasikać na psa?
A Jezus, no mówiłem, żebyś się zachowywał.
O, dzień dobry.
Ja przyszedłem po pieska!
Dzień dobry.
O, dzień dobry, panie Luferku. To umawialiśmy się na...
Ja jestem po kotka.
Nie, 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 pieska, pieska, pieska.
Pieska,
Pieska czy kotka?
Kotka.
pieska, pieska, pieska,
Umawialiśmy się na adopcję, pamiętam.
Tak, umawialiśmy się na adopcję.
pieska, pieska.
Dzień dobry, dzień dobry. Mogę nagrywać panią?
Dzień dobry. Zakazu nie ma, więc oczywiście, że można pan.
O, no to niech się pani przywita.
Ej, Robert, Robert,
O.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Robert, zobacz, Oliver by się tu zmieścił.
<laughs> Tak.
To?
Dobrze, proszę pani, bo jesteśmy zdecydowani na pieska.
Kotek, kotek, kotek!
Kot, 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 kot.
Nie, nie, nie,
Nie wiem, kota.
Pies, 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 pies,
piesek, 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 piesek,
Kot,
pies, pies, pies,
piesek,
kot, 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 kot,
pies,
piesek, piesek, piesek,
kot, kot.
pies, pies, pies,
piesek.
To trochę
Ej,
Kot.
małe, chcę
chwila,
pies, pies, pies.
kotka.
moment, ja tutaj decyduję.
Właśnie, on jest najstarszy.
Kota chcemy.
Jaki jest najstarszy?
A ja chcę wieżę Eiffla, no i co?
Znaczy, w sumie jest największy.
A ja chcę milion subskrypcji.
No i ja też, i co?
O, ja też.
To będzie kotek czy piesek w końcu?
Kot.
Piesek.
Kotek!
Pies.
Kot, kot.
Piesek!
Pies.
Kot.
Kot.
No nie wierzę, piesek!
Ja chcę pieska.
Także nie możecie się zdecydować, widzę, więc po prostu może pokażę zwierzęta i sobie wybierzecie.
Dobra.
Tu jest, proszę bardzo.
Korgi!
To on się nazywa Fiflak.
Słodziak!
<laughs>
Fiflak. Ciekawe, czy ktoś z widzów ma takiego pieska albo kota, fiflak.
No.
Fifluś.
Fifluś, odwróć się! Fifluś!
Ale...
On ogólnie trochę taki nieśmiały jest.
Fiflak, dobra.
No właśnie widać.
Ale dobrze, a więc to jest...
No wszystkie są odwrócone, no nie wierzę, no.
No bo one tam patrzą i
O!
Czemu on ogonka nie ma?
tam...
Ma ogonek, tylko on ma
On ma mały ogonek.
Ma ogonek.
taki króciutki.
A.
A ten się, jak się ten wabi?
Taki mały ogonek. To jest Alojzy.
Alojzy.
To jest Alojzy.
Dobra, Fiflak, Alojzy. Jestem ciekawy, czy wszystko zapamiętamy.
Nie.
Mhm.
O, jaki fajny! O, odwrócił się!
Odwrócił się.
Odwrócił się? No, coś tam patrzy.
O.
Patrzy na fifloka.
I ten jest rudy, ten mi się nie podoba.
Chodź, chodź. O, no nie. A ten jak się nazywa?
Dobrze. To jest Karol chyba. Tak, to jest
Karol?
Karolek?
Karol, to jest Karol.
Nazwaliście psa Karol?
Tak.
No co, ale jest pies na przykład Max, Maksiu.
No.
Ja bym
No jest Karolek.
A jest Maksymilian.
nazwał Dupcio.
Karol?
A ty się szykuj, bo
Nie, nie podoba mi się.
Dobra, to jest Karol Wiśniewski, dobra.
jedno zwierzę się nazywa Robert.
Dobra.
Fiflak, Alojzy, Karol Wiśniewski, dalej.
To jest Robert.
<gasps> Husky!
Czekaj, co?
Husky! Robert, Robert. Jaki słodziak, jaki ładny husky.
Proszę się nie bić.
Ja go tylko stukłem.
To jest Robert, dokładnie.
Robert Burneika, dobra. Okej. Fiflak, Alojzy, Karol Wiśniewski, Robert Burneika, dobra.
To jest Pimpek. Przywitajcie Pimpka.
Pimpuś, jaki fajny, owczarek
Pimpuś.
Czemu Pimpek jest ten taki
Taki czarny.
niemiecki. To jest owczarek niemiecki, słuchajcie.
umięśniony?
Owczarki niemieckie są w takich serialach policyjnych i tak dalej.
Słucham?
One są bardzo
No to takie
A
mądre i...
potężne.
mam pytanie, dlaczego Pimpek to jest taki, no, dlaczego takie imię dla takiego porządnego
No.
Bo on jest
psa?
A dlaczego takie imię dla takiej dziewczyny?
tym...
Przepraszam.
Proszę schować broń, halo.
No to jest tylko zabawkowy nóż, to niech pani się nie przejmuje.
Tak, no prawda.
Wygląda dość
Sandra,
Gumowy.
prawdziwie.
Sandra, odsuwamy się powoli. Odsuwamy powoli. Może kontynuujmy.
Dobrze.
Kolejny, Pimpek.
Kontynuujmy.
Okej.
Pimpek.
O, jaki fajny!
To jest Gucio.
Jak to
Gucio to jest.
What the fuck?
Gucio?
What the...
Gucio?
Dlaczego pani go...
Gucio.
Czy pani nazywa ich...
Znaczy, tak się nazywa.
Pani teraz wymyśla te imiona na
Bez
Nie.
teraz.
kitu.
Nie, to jest Gucio.
Pani wymyśla chyba.
Równie dobrze mógłby się nazywać Alekej.
Nie, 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 bo ostatnio była wycieczka i
Ej, może nasi widzowie byli tutaj i nazywali te pieski tak...
Dzieci te wszystkie.
Ej, ja cię kręcę.
nazywali pieski, dokładnie.
Ale fajny.
I to są ich imiona, bo te dwa...
Gucio, zarycz no, Gucio, zarycz.
No zarycz no.
Wow, jaki ten jest super! Jo, taki niewidzialny. Jak on to robi?
O kurde.
Ja mam pytanie, skoro tam jest Robert, Gucio...
To jest taki magiczny, bo
To gdzie jest Sandra?
tu jest Sandra, tu jest Sandra.
Właśnie.
To jest piesia Sandra.
O, Sandra, cześć!
Nie istniejesz!
Nie istnieje.
Znaczy ona ma supermocy, bo był tu jakiś superbohater i chciał pieska.
A widzicie, ja mam super moce.
A, strzelanie laserami i bycie wrednym, tak? I
Laserki?
Mhm.
granie na nerwach.
To prawda.
Superman!
Przepraszam.
Proszę schować broń.
Dobra, ostatni piesek.
Proszę.
O! Jaki kotek fajny! Jaki fajny!
Ale brzydol.
Ale słodki.
Kto to powiedział? Gdzie on jest?
Ja.
Ten tutaj.
To ty jesteś brzydal.
Proszę zejść z tego!
No, dlatego mam
Kosztowało
Ale
maskę na głowie.
pieniądze!
ładny, jaki fajny, jaki słodziaczny taki.
Aha, dobrze.
Bierzemy kotka.
Widzisz jego uzębienie? To na pewno jest taki ładny?
A widzisz swoje uzębienie?
No właśnie wiem, że jest brzydki, tylko noszę maskę!
Wiesz, jakie masz uzębienie? Masz, to i twoje zęby są jak gwiazdy, żółte i daleko od siebie.
Dokładnie.
Czemu pan dziecko wyzywa?
No to nie moje dziecko.
To czemu jest z panem?
Porwał nas.
No bo jestem jego opiekunem.
Ukradł mnie! Ukradł mnie! Przepani, on mnie ukradł!
On nas porwał, proszę pani.
Nas też ukradł?
Ej, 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 nie to, że coś, ale ten kotek mi się podoba. Podoba mi się ten kot.
No, koty są lepsze. Bierzemy kota.
Przepani, a ile ten kot ma lat?
Miau. Malutki taki.
What the fuck?
On miałknął, on jest brzydki, ja nie chcę
Cześć.
Ale dziwnie miałknął, ale słodki jest, taki fajny.
go! Ja go nie chcę! Nie bierzemy go!
No jak to nie? Głosowanie musi być. Ja zmieniam zdanie z
Ja nie chcę kota!
Proszę stamtąd wyjść!
pieska na kotka.
Mam alergię na koty!
Ale jakbyś miał alergię na koty, to na psy też byś miał.
Proszę wyjść stąd.
A psik!
Proszę w tym momencie stąd wyjść.
To dobrze.
Słuchajcie, wybieramy chyba tego kotka. Kto jest za pieskiem?
Nie! Ja jestem za pieskiem, wszystko, tylko nie tego kota, on jest brzydki, on jest straszny, nie chcę go.
Kto jest za kotkiem? Ja!
Ja?
Ja.
Jest!
Nie, nie, no weźcie, nie, no ludziska, nie, nie róbmy tego, nie, proszę.
Bierzemy ciebie, kotku.
Nie, niech pani ich nie słucha, proszę, nie, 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 proszę, niech pani mi tego nie robi. A jakoś pani niech ich odda, ale
Taki.
Jak się ten kot nazywa?
niech mnie weźmie.
Jak się ten kot nazywa?
Gucio.
Cartoon Cat. Nazywam go kartonek.
Czemu on jest kartonem?
Uuu.
Kartonek czasami
Ej,
On lubi
się mówię do niego.
groźnie trochę.
kartony?
Karton, no, chował się w kartonach.
Napiszcie, kochani, komentarz Cartoon Cat, to przypnę wam serducho. Przypnę.
Ja nie chcę tego kartona.
Ale karton robi gry.
Bierzemy kartona, proszę pani, poproszę przygotować dokumenty i go bierzemy.
Karton. Proszę. Jasne.
A mogę z panią zostać?
Zapraszam, pomoże mi pan.
O, dobra.
Będziesz czyścił kuwety.
A co do kuweta?
Kubki. To są kubki.
Miejsce, gdzie zwierzęta się wypróżniają.
Okej, zaraz będę. Idę zwymiotować.
Ja przepraszam, on jest adoptowany.
Będzie musiał pan to posprzątać później.
To pies.
Dokładnie.
Dobra, adoptujemy go. Okej. Lufer, Lucefynkiewicz, podpisane.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia, miłego dnia życzę i ma pani ładne oczy.
Do widzenia. Jestem żonata.
A, okej. Żonata czy Żaneta?
Żonata.
A jest pani pełnoletnia?
Okej.
Oczywiście.
Cicho bądź, Jezus Maria.
On nie jest, niedawno został stworzony.
Chodź, kotę. Jak się woła kota?
Do widzenia.
Cip cip? Albo kici kici, o.
Taś, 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 taś.
Kici kici miał, albo taś taś, dobra, ale fajny, jak się do mnie przyda.
Proszę pana, bo jeszcze pana papiery, bo kopia proszę, żeby papiery na kota.
Dziękuję, pani Żaneto.
Pa, kartonik. Do widzenia.
Do widzenia. Kurde, szkoda, że jest zajęta, ładne oczy ma.
Ja nie chcę tego kota.
No zobacz, jaki słodziak, jak daje się głasiać, no chodź!
Nie, ja nie.
Gucio!
Nie.
Jaki ładny słodziak.
Weźcie. O nie, on do mnie idzie! Idzie do mnie!
Goń go, goń go, kocie!
Weź go!
Aport!
Aaaa! Zostaw mnie, brzydalu!
Nie nazywaj go brzydalem, jest
Nie dotykaj mnie!
To jest kotek!
ładny!
Ja nie chcę go!
No jest ładny, fajny!
Jest brzydki!
Ale on jest taki słodki.
Ty jesteś brzydki, jest bardzo
O nie,
Ej, on goni
słodki.
on do mnie tu idzie!
pająka!
O nie, dobra, goni pająka, dobra.
Pająka goni!
Mogę wyjść z pokoju.
Kartonik, patrz, wyszedł!
Aaaa! Nie, weźcie go! Nie! Zamknij drzwi!
<laughs> Dlaczego się go tak boisz? On jest fajny!
Jest brzydki! Nie chcę
On ma to
Ale co z
go!
po stwórcy.
tego, że jest brzydki?
Nie, to jakaś broń palna!
Twórca Natek nie lubi kotów.
Kotek, kotek!
Żadna broń
Gdzie ten Oliver zostawił broń?
Bierz go, bierz go!
palna!
Oliver gałganie! A, on tu jest! Weźcie go! Kurde, otwieraj te drzwi do Babskiego!
<laughs> Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj. Ale czemu? Wow, ja nigdy w ogóle nie byłem w środku. Dlaczego się go tak boisz?
Weź go, ja się go boję, nie lubię kotów! Nie.
Ale dlaczego się go tak boisz?
Nie wiem, takie geny dostałem.
Możesz wyjść z mojego pokoju?
To nie jest tylko twój pokój, chciałem przypomnieć.
Fight. Ej, ale w sumie dlaczego kot, w sensie pająk boi się kota? Ej, pająk, bo ty potrafisz pisać tabliczki.
Tego to w sumie nie wiem.
Weź napisz, dlaczego boisz się tego kota.
A!
Ej, dobra, odsuń się, odsuń, nie jedz go, nie jedz go, nie jedz go, nie jedz go. O, pisze, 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 pisze. Kotek, nie, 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 nie jemy pająka, nie, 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 kartonik, bo jest nawiedzony.
Co?
Co?
No widzisz, nad pająk się ze mną zgadza. No, on mnie goni! Goni mnie!
Ej, ale dlaczego? Jak to nawiedzone? Przecież koty nie mogą być nawiedzone. Pająk, o co ci chodzi?
Pająk, pisz dalej.
Pisz dalej. O co ci chodzi, pająk? Moga. Co to jest moga? A, chyba noga. O co chodzi?
Co?
Jakaś moga? Mogą być nawiedzone. A mogą, aha.
A.
Co tam pisze nasz pajączek?
Jakiś taki...
Nazwałeś go karton. No tak, nazwałem go karton.
Ej, bo oni się strzelają jakimiś laserami.
Odejdź, kocie!
Ale nic im nie będzie.
Co tam pisze? To może być Cartoon Cat. No bo to jest Cartoon Cat, tak go nazwała recepcjonistka. O co ci chodzi, pająku, no?
Pająku, za dużo siedzisz w komputerze. Nie wolno.
Tak naprawdę ona chciała się go pozbyć, dlatego nam go dała, a on we mnie strzela laserami!
Weź, wytłumacz nam, pająku. Halo, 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 halo.
Co to jest Cartoon Cat? Dajesz. Wierzymy w ciebie.
Oj, te pająki są takie dziwne, takie niewychowane, takie niewyrachowane.
Co?
To postać z horroru. Jakiego horroru? Sandra, wiesz coś?
Lubię horrory, ale nic nie kojarzę.
Boże.
Ty nigdy nic nie wiesz.
Ten kot strzela laserami, goddammit.
Ty nawet mózgu nie masz.
Aha!
Ej, czekaj, on się przemieni i nas pozjada? On się przemieni i nas pozjada. Co to jest pozjada?
W sensie może, że zje?
Nie, nie wydaje mi się. Zje. A! Ej, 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 dlaczego ten kot chciałby nas zjeść? Bo to nie jest kot. Jak to nie jest kot?
Jak nie kot? Pająk.
Miałknął! O, jest tutaj.
No właśnie. Bardzo ładny kotek. O co ci chodzi, pająk?
No. Ma takie ładne, ładne ząbki i tak dalej. Nie, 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 zostaw go, zostaw go, zostaw go, zostaw go, kocie!
No, kocie!
Zostaw go! Nie!
Dobra, ja muszę porozmawiać z pająkiem.
Jak go zjesz to...
Ja muszę porozmawiać z pająkiem. Pająk! Napisz mi, dlaczego on cię goni. Bo on wie, że ja wiem, jaka jest prawda.
Ej, bo Gucio jest zamknięty!
Ej, Gucio!
A!
Ja stąd nie wychodzę.
Ja cię kręcę, no co się z wami dzieje? No dziwne dzieci.
Nie, nie No dobrze, pająk chodzi to.
Ten kotek jest taki ładny, taki słodki.
No właśnie.
My z pająkiem tu zostajemy.
Ja cię kręcę. Słuchajcie, robimy kolację. Koty jedzą banany?
Nie?
Ej, przyniesie coś mi do jedzenia, bo głodny jestem z pająkiem.
No to przyjdź tutaj.
No to chodź do nas.
Nie, ja się boję tego kota i pająk też.
Wyjdź!
E?
What? Wszystko zjadł?
On zjadł pudełko!
A wszystko?
Pudełko zjadł, nie uważasz, że to jest nienormalne?
Te pudełko było z
No bo...
Ten kot to zjadł miskę.
kartonu, on jest kartonem.
Nie zmieniam to faktu.
Ja cię kręcę. Ej, może jest po prostu niewygłodniały, może tam ta babka, o jaki słodziek, może by go ta babka nie karmiła.
I ty chciałeś z nią być, jeszcze chciałeś od niej numer, no nie?
Żeby cię nie ugryzł.
No.
Ona kota ci nie karmiła.
Bez kitu, co za dziwna dziewczyna. Ja cię kręcę. Słuchajcie, Robert, Sandra, zajmijcie się kotkiem, łapcie. Ja muszę sprawdzić dokumenty.
Jasne.
Muszę sprawdzić, co to jest ten Cartoon Cat. Idźcie tam do pokoju.
Okej.
Idźcie tam do pokoju.
Dobrze.
Dobra, a ja muszę sprawdzić, co to jest ten Cartoon Cat. Jezus Maria, wyłączam to, strasznie to wygląda. Stary, ty widziałeś, jak wygląda Cartoon Cat?
Co? Nie.
Chodź ci pokażę.
Nie mogę. Otwórz mi.
No chodź, no. O.
O, dobra.
No zobacz.
Pokaż. A, co to jest?
No widzisz?
Czemu to jest takie... Przecież to tak na kota nie wygląda.
No i to jest Cartoon Cat, a to jest zwykły kot, stary. On nic nie ten. On nic nie robi.
No ja nie wiem. Ej, wiesz co? Zrobiłeś jakoś cicho, nie uważasz?
Czemu?
Nie słyszę w ogóle Sandra ani Roberta, ani żadnego innego dziecka.
Ej, dzieci, co robicie?
Ej, przyjaciele!
Dzieci!
Przyjaciele!
Drzwi są zamknięte.
To wyważ, czy coś?
No nie będę wyważał drzwi, one dużo kosztują.
Dobra, im to nie będzie przeszkadzać z tą bilionerami, dawaj.
No nie, nie wyważę. Dobra, okej, ja na to nie patrzę.
Dobra. Odsuńcie się. Dobra. Ha! Ej, ej, bo nikogo nie ma. Zastępco. Nad kotem. O, dobra, jednak kot jest.
Jest kot. Gdzie oni są? Kocie!
Kot ich zjadł!
No przestań, nie zjadł ich!
Aaaa! Nie chcę go!
Kot, no pewnie są tutaj.
Wypluj moich przyjaciół, ty głupi kocie!
Ej, nie ma ich.
Wypluj ich! Wypluj ich, powiedziałem!
Gdzie jest Sandra i ten?
Ej, gdzie jest pająk teraz?
What the fuck, gdzie jest pająk? Pająk! Kici, kici!
Czemu zjadłeś mojego pająka? Wypluj go! Powiedziałem, wypluj!
Ej, kocie, weź sprawdź mu ten. Może ma. Z kitu go zjadł może.
Weźmy otwórz paszczałę.
Nie otworzę mu paszczały. Dobra, musimy znaleźć Sandrę i Roberta.
Ale oni byli w domku!
Najważniejsze jest to, że musimy ich odnaleźć, zanim wróci nasz stwórca. Gucio. Gucio? What the fuck? Gucio! Gucio! Kocie, nie wchodź tam, kocie. Chodź, chodź, kocie, nie wchodź tam, nie wchodź tam. Gdzie jest Gucio? Halo! What the fuck? Gdzie oni są, kocie? A! A, nie, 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 nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Czym ty jesteś?